Piekłeś.
Dokonałeś wielkich rzeczy, naprawdę.
No, naprawdę jestem szczęśliwy.
Zaraz odpalamy.
O, będzie czym polać, nie?
Marku, ja skoczę do domu.
Rower, namiot, ubrania i najpotrzebniejsze rzeczy, które mieściły się w zaledwie dwóch torbach. Tak wyglądał ekwipunek Marka Dittmanna, który na swoje 55. urodziny zrobił sobie prezent. Samotną podróż dookoła świata. Przejechał m.in. Rosję, Chiny, obie Ameryki i Europę. W maju wrócił w końcu do rodzinnego Torunia, a już za chwilę będzie w naszym studiu i opowie o swoich przygodach.
A w studio niezwykły gość, Marek Dittmann, podróżnik. Witam cię, Marku, bardzo serdecznie.
Witam, witam.
Ze swoim towarzyszem, mogę tak powiedzieć, który od roku codziennie ci towarzyszył. Rower, którym przejechałeś przez ostatni rok 44 tysiące kilometrów.
No, 40 200.
Zanim zaczniemy rozmawiać, to ja jestem winien Państwu jedno wytłumaczenie i to taką historię, jak doszło w ogóle do naszego spotkania, bo spotkaliśmy się przypadkowo w Las Vegas w październiku ubiegłego roku. Ja pojechałem na Mistrzostwa Świata w triatlonie do Las Vegas właśnie i idąc sobie główną ulicą tego miasta, Patrzę, zamigotała mi ta biało-czerwona flaga gdzieś tam, mówię, o, mówię, na rowerze ktoś na zawody przyjechał, mówię.
Zgadza się.
Ale im bliżej podchodziłem, mówię, no nie no, takim rowerem na zawody triatlonowe to jest niemożliwe. Podchodzę do Marka, przywitaliśmy się, poznaliśmy się. Okazało się, że Marek był w Las Vegas, kontynuując swoją podróż rozpoczętą w maju 2013 roku na 55.
2013 roku.
urodziny.
Tak.
To był twój prezent taki.
Tak. Zrobiłem, bo nikt nie chciał mi prezentu zrobić, sobie sam musiałem zrobić.
<laughs> Wytyczyłeś trasę dookoła świata, no trochę, nie trochę, modyfikowałeś ją po drodze.
Zgadza się.
Jak się zaczęła twoja podróż w ogóle? Skąd pomysł i jak do tego doszło?
Znaczy <clears throat> podróż. Podróż to był pomysł, to był spontaniczny. Zawsze chciałem zobaczyć, jak ludzie żyją na świecie, zobaczyć, jak w innych krajach jest. No, a szczególnie te Sybir w Rosji, taki tam niedostępny. No, Ameryka, wiadomo, też taka daleka. No i tą wyprawą praktycznie spełniłem marzenia.
Spełniłeś marzenie. Trudno było zorganizować wszystko?
Nie. Praktycznie to wszystko tak było na spontaniczne. No, wiedziałem, że po prostu no, najważniejsze było, żebym byłem psychicznie nastawiony. A resztę, no to jak już wcześniej tam wspominałem w Las Vegas, no niestety, żeby nie mój syn, no tej wyprawy by nie było. Po prostu ten syn prowadził działalność gospodarczą.
Bo na co dzień zajmujesz się, prowadzisz firmę.
Tak.
Czym się zajmujesz?
Znaczy to jest handel wodą destylowaną.
Aha. I postanowiłeś na rok zawiesić działalność, oddałeś w ręce syna.
Nie. Tak, syn prowadził i dlatego były pieniążki, żebym mógł się utrzymać.
Rozumiem. I załatwiłeś wizy potrzebne.
Znaczy, tak, to akurat biuro tam z Gdyni mi załatwiało wizy, także tylko praktycznie paszport wysłałem, oni mi przysłali, tylko na rozmowę do konsula tutaj w Warszawie przyjechałem, amerykańskiego, bo to przeprowadzają, nie?
I wyruszyłeś w którym kierunku? Jak się zaczęła twoja podróż?
Znaczy wyruszyłem na Białoruś, <clears throat> z Torunia na Białoruś, Rosję, Chiny, później z Chin tam jeszcze do Władywostoku i z Władywostoku wtedy do Kanady, wodospad Niagara, Nowy Jork i całe Stany od Antarktyku do Pacyfiku.
Z Torunia. Atlantyku?
Przyjechałem, no i wtedy w dół aż do Argentyny, cały kontynent amerykański. No i tam z Buenos Aires wtedy do Europy. No i Europę nie wiedziałem, że aż tyle jeszcze krajów odwiedzę, ale się udało bardzo dużo jeszcze w Europie krajów odwiedzić, bo miałem dużo czasu.
To, tak zaplanowałeś sobie, że wyjeżdżasz w dniu swoich urodzin, czyli...
I w dniu urodzin chcę wrócić.
I udało się?
Udało się. No myślałem, że będzie jakiś następny prezent, ale znowu nie dostałem żadnego prezentu. Będę musiał sam sobie zrobić.
Podejrzewam, że zorganizujesz drugą wyprawę. Ciężko się jest odnaleźć po takim powrocie, bo to wróciłeś niedawno. I jak zobaczyłeś dom, jesteś w miejscu, w którym przeżyłeś tyle lat, ale po roku czasu znowu, tak?
No, muszę powiedzieć ci, że naprawdę ciężko. Syn jeden, bo wsiadłem do samochodu i patrzę, gdzie tu gałki się przestaje. <laughs> Nie potrafiłem, zapomniałem, gdzie się co włącza nawet, nie? A już w domu, gdzie co leży, to już w ogóle To już szok był, żeby odnaleźć się.
Powiedz mi, jak uzbroiłeś swój rower? Bo ten rower, który tutaj widzimy, to przejechałeś nim 44 tysiące kilometrów. Rozumiem, że to jest wszystko, co z takim wyposażeniem, jakie widzimy.
Tak. No takim wyposażeniu jechałem, większego nie było. No
Dwa bagaże z tyłu, namiot, tak?
i torba jeszcze.
Gdzie jest tutaj namiot, czy zdjęty?
Nie, nie ma, nie ma. No jeszcze, no nie będę tego dźwigał, bo tak rower wyważył, rower 12 kilo i bagażu jeszcze 35, no to trochę ciężko by było. Dlatego torby są puste i... <laughs>
Mhm. I spałeś zawsze w namiocie?
Nie, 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 nie. W dużych miastach to hotele, motele, a w takich, wiadomo, jak jedziesz i nie ma żadnych miast, no to wtedy namiot się rozbijało.
Przy drodze gdzieś, tak? No.
No wszędzie, w lasach, na plażach, no gdzie ty...
Przez Syberię też tak samo?
Tak samo.
Nie bałeś się? No bo to jest...
No bać, jak człowiek zmęczony, to nie myśli o tym. <laughs> No czytałem przed wyprawą właśnie tam, jakie zwierzęta są, no jak zacząłem czytać, to już przestałem dalej czytać, bo jak zobaczyłem te niedźwiedzie, lwy syberyjskie, <laughs> to już mówię, nie, lepiej tego nie czytać.
A miałeś jakieś takie przygody niebezpieczne związane właśnie ze zwierzętami?
<laughs> Zwierzętami?
Czy...
Nie.
A w nocy nic nie podchodziło do namiotu?
Znaczy, gdzie to było? Chyba to było w Peru, jak rozbiłem <clears throat> namiot, ale to psy, tam widziałem takie psy, takie bezdomne były, to miałem namiot przegryziony i moje śniadanie zjadły. <laughs>
Ile dziennie kilometrów pokonywałeś na rowerze?
Znaczy tutaj było różnie. Znaczy to w granicach od 100 do 200, no rekord 330.
331 dnia. Gdzie to było?
To akurat w Stanach Zjednoczonych.
Rozumiem, że to musiało być po płaskim chyba terenie, bo to...
Znaczy to bardziej więcej właśnie było więcej z górki i z tyłu, nie wiem, jak, czy widziałeś te grzybki, burze w Stanach, no to przed takim grzybkiem uciekałem, miałem wiatr w plecy i uciekałem, żeby mnie nie złapał.
Tak, tak.
<laughs> I udało się.
A jak z ludźmi na trasie? No, odwiedzałeś mnóstwo krajów. Byłeś w takich krajach, gdzie nawet po angielsku, podejrzewam, nie było się w stanie porozumieć. Jak cię przyjmowano?
Bardzo serdecznie. Ludzie bardzo, przynajmniej ja spotkałem na swojej trasie bardzo życzliwych ludzi. Nie było to, że jakieś odmowy czy pomocy, znaczy ja nawet nie prosiłem, bo zawsze, ale ludzie sami. Nawet, obojętnie, to był, jak zapraszali, to był standard.
Nocleg, jedzenie.
Także to już wiedziałem, jak już zaprasza ktoś mnie do domu, to już wiedziałem, że obojętnie w jakim kraju to już tam jedzenie było.
I gdzie tak było? W jakich krajach właśnie taką ci...
W każdym kraju tak było. Nie było kraju, który bym nie miał gościny.
Nie było, nawet Polska. I w Polsce tak samo. Taka fajna trasa jest tam, Wołowe Lasy, taka mała mieścinka, to tam Szczankowa, piękne tereny właśnie, to jest tam akurat w Pomorskim. I właśnie też się zatrzymałem, to pani od razu, bo się pytałem, czy mogę namiot rozbić tam? A pani, tak, tak, to może pan, nie musi pan rozbijać. A ja już nie chciałem, już wolałem rozbić, spokojniej się i swobodniej czułem. To od razu była kolacyjka, rano nie zdążyłem się obudzić, śniadanko już było.
<laughs> I tak, a który kraj zrobił na tobie największe wrażenie i co w tym kraju?
<laughs> No także, znaczy wrażenie, każdy kraj robił wrażenie, tylko inne. Znaczy powiedzmy Syberia czy Rosja, tam ma same lasy. Weź Chile i Peru, tam masz tylko same piaski, góry, ale to ma swój urok znowu. I trzeba było się odnaleźć, trzeba było zaplanować, tak żeby było wszystko w porządku, żeby przeżyć.
A warunki atmosferyczne zaskakiwały cię, jakieś burze, ulewy?
Tak, znaczy jedną taką właśnie, to co mówiłem wcześniej o tym grzybku, też nie znałem tych warunków w Ameryce, taki jeden grzybek mnie spotkał, no ale akurat przyjeżdżał farmer <clears throat> i zapakowaliśmy rower i z tej burzy mnie wyciągnął dosłownie 10 kilometrów i słoneczko już było.
Mhm. Widziałem takie zdjęcie, nie pamiętam, który to był kraj, u siebie na profilu społecznościowym pokazywałeś z policjantami. Czy to było w Ameryce?
A, w Meksyku.
To było w Meksyku. Opowiedz, tak, co to za historia, bo oni ciebie eskortowali chyba nawet.
Tak, no radiowóz z przodu, radiowóz z tyłu. <laughs> Czułem się jak jakiś prezydent dosłownie, który jedzie sobie na wycieczkę rowerem, nie? I znaczy, z jednej strony to było fajne, takie inne odczucie, bo nigdy takiego nie miałem uczucia, żeby mnie policja
Eskortowała?
pilotowała. Do miasta wjeżdżałem, no to ludzie się bali do mnie podejść, bo wiadomo, no przeżycie było fajne.
Ale dlaczego oni cię eskortowali?
Dlaczego? Spotkałem wcześniej rowerzystów meksykańskich i oni po prostu rok wcześniej zginął Europejczyk Włoch w wypadku rowerowym. I tam była jakaś afera. Żeby nie było afery i teraz zabezpieczenie dla Europejczyka, żeby po prostu przejechał bezpiecznie przez ten.
A, dla bezpieczeństwa po prostu.
Ale tak w połowie Meksyku już im podziękowałem, mówię, pojadę, bo akurat tam jak się wjeżdża z Ameryki, to trzeba było jechać główną drogą troszeczkę i autostradą, bo tam innych dróg nie ma. No to podziękowałem, mówię, będę boczną jechał przy Pacyfiku, to tam taka ładna traska była, góry, lasy i Pacyfik.
No ale poruszałeś się nie tylko drogami takimi głównymi, które samochody jeżdżą, ale też bezdrożami przecież, tak?
Znaczy mało, ale były też takie.
Były tak...
Znaczy boczne, tam raczej wszędzie, no praktycznie drogi były. No tam trafiło się, że były 20 kilometrów bezdroża, no co się mówi trudno.
A ile, tak mówiąc kolokwialnie, gum złapałeś w rowerze, jadąc 44 kilometry?
Znaczy tak, na przodzie to dwie gumy tylko złapałem. Opona oryginalnie z Torunia wyjechała i do Torunia wróciła. Z tyłu 5 opon.
No na tyle to było więcej właśnie baniaków tak zwanych.
No tak, obciążenie jest większe i od razu...
No i 4 komplety łańcuchów z zębatkami.
No to było trochę. I sam zmieniałeś, czy prosiłeś o pomoc?
Nie, do firm podjeżdżałem, jak już był jakiś warsztat, już, bo zębatka jak łańcuch przeskakuje, no to już nie pojedziesz dalej, nie? To już przerzucałem na mniejszą i żeby tylko dojechać.
No tak. Liczyłeś, ile schudłeś?
Nie chciałem nawet patrzeć i dlatego na wagę nawet nie wchodziłem, ale w Europie do normy już doszedłem.
Mhm.
Bo w Europie więcej jest sklepów, więcej barów i
Marku, powiedz mi, czy to jest kosztowna wyprawa?
jest kosztowna. Jest kosztowna. Znaczy nie robiłem jeszcze rachunku sumienia, jeszcze nie zdążyłem, bo tylko zdążyłem zdjęcia praktycznie pozgrywać do komputera, to mi zajęło prawie 2 dni. Ale to jest kosztowna. No, trzeba przeliczać jakiś dobry samochód.
Mhm. No, ale niezapomniane wrażenia, nikt ci tego nie odbierze.
Nie, to się...
Warto było zapłacić ten samochód na te wrażenia.
No, nie, dlatego jak spotykałem ludzi, się pytałem, co byś wybrał? Wyprawę rowerową dookoła świata czy samochód? Niektórzy samochód, a ja powiem, nie, nie zamieniłbym nigdy. <laughs>
Bardzo ci zazdroszczę, Marku, tych wrażeń. Życzę ci podobnego wyzwania na kolejne lata.
No, ja myślę, że następne wyzwanie, bo też moje takie hobby jest, nie wiem, czy znajdzie się taka firma motorowa, która przygotuje motor, jakiś motocykl, który wytrzyma siłę moich nóg.
<laughs> 45, prawie 50 tysięcy kilometrów.
No,
Marku, dziękuję ci bardzo serdecznie, trzymam kciuki. Do zobaczenia gdzieś na trasie znowu.
mam nadzieję, że się znowu gdzieś spotkamy.
Dziękuję bardzo.
No, dziękuję.